Według raportu S B I Ripple ubiega się o licencję bankową w U S A, by połączyć X R P Ledger z krajowym systemem bankowym. Powstanie Ripple National Trust Bank ma umożliwić obsługę stablecoina R L U S D, wzmocnić pozycję X R P i potencjalnie otworzyć firmie drogę do systemu Rezerwy Federalnej. Donald Trump zapowiedział, że część dochodów z ceł może trafić bezpośrednio do Amerykanów w formie czeków stymulacyjnych. Analitycy Bitfinex sugerują, że taki zastrzyk gotówki mógłby pobudzić popyt na bitcoina. Ekonomiści ostrzegają jednak, że wysokie cła mogą napędzić inflację i uderzyć w gospodarkę, niwelując potencjalne korzyści. Unia Europejska rozważa nałożenie sankcji na rosyjski stablecoin A siedem A pięć oparty na rublu, zakazując obywatelom i firmom Unii Europejskiej jakichkolwiek transakcji z tym tokenem. Celem jest ograniczenie rosyjskich przepływów finansowych omijających sankcje. Po więcej codziennych wiadomości ze świata kryptowalut zapraszam na stronę oto krypto kropka p l. Dziękuję wszystkim, którzy wspierają kanał poprzez lajkowanie, komentowanie i udostępnianie materiałów. To nic nie kosztuje, a bardzo pomaga w rozwoju. Pozdrawiam.